Droga duszo, dziś anioły przynoszą głębokie przesłanie, które sięga dalej niż to, co można zobaczyć. Czy kiedykolwiek zastanawiałeś się, co się dzieje, gdy ktoś się uśmiecha, a jednak za tym uśmiechem coś się kryje? Za tym wyrazem twarzy może tkwić coś głębszego, coś, co może odmienić twoje życie i sposób, w jaki postrzegasz relacje. Dziś karty stają się jasne, gdy ta osoba się uśmiecha, bo chciałaby, żeby to było z tobą. Co tak naprawdę mówi ten uśmiech? Zostań ze mną do końca tego nagrania, bo to, co ci przekażę, może odmienić sposób, w jaki postrzegasz życie, wybory i więzi z innymi ludźmi. To będzie naprawdę zaskakujące i przemieniające. Zostaw lajka, zasubskrybuj kanał i włącz dzwoneczek, aby nasza wiadomość mogła dotrzeć do większej liczby osób, niosąc błogosławieństwa i słowa duchowego ukojenia oraz pokoju. Razem możemy uczynić to przesłanie kanałem światła dla wszystkich. Wyobraź sobie teraz, że czyjś uśmiech jest kluczem do odkrycia czegoś o wiele głębszego. Gdy ktoś się uśmiecha, ale jego spojrzenie nie odzwierciedla tej emocji, może się tam kryć coś ukrytego. Uśmiech może być maską, próbą ukrycia tego, co naprawdę kryje się w sercu tej osoby. Ale prawda jest taka, że uśmiech często odzwierciedla coś, czego nie da się wyrazić słowami. Ból, żal, tęsknota. Wszystkie te uczucia mogą być schowane za prostym uśmiechem. A co ten uśmiech tak naprawdę mówi? Życie uczy nas, że to, co kryje się za czyimś uśmiechem, może być odbiciem wewnętrznych przeżyć tej osoby. Może być przejawem nierozwiązanych emocji, głębokiej więzi, o której nie sposób zapomnieć. Czasem ktoś się uśmiecha, bo chce wierzyć, że wszystko jest w porządku, ale serce wciąż nosi to, co niewypowiedziane, to, co zostało zostawione. Poszukiwanie odpowiedzi, potrzeba ponownego połączenia. Wszystko to może odbijać się w prostym uśmiechu. Jeśli ty także czujesz, że za uśmiechem kryje się coś więcej, wpisz w komentarzu. Przyjmuję to przesłanie od aniołów, by wzmocnić energię uzdrowienia i objawienia. Stwórzmy razem pole światła i głębokiego zrozumienia. Ludzki umysł jest złożony i często ukrywa uczucia, których nie potrafimy lub nie chcemy ujawniać. Gdy ktoś próbuje iść naprzód, ale tęsknota i brak tamtej więzi wciąż są obecne, uśmiech staje się odbiciem próby ruszenia dalej bez naprawdę przezwyciężenia przeszłości. Dzieje się tak, bo gdzieś w głębi duszy ta osoba wie, że coś jest niepełne, że coś pozostało nierozwiązane. I właśnie wtedy uśmiech nabiera jeszcze większego znaczenia, mówi o tym, co niewypowiedziane, o tym, co wciąż pozostaje w cieniu, czekając, by zostać wydobytym na światło dzienne. Te niewypowiedziane słowa, ukryte uczucia. Wszystko to znajduje odbicie w uśmiechu, który próbuje zakryć pustkę. Czy zdarzyło ci się to kiedyś? Czy miałeś wrażenie, że czegoś brakuje, nawet jeśli na powierzchni wszystko wydawało się w porządku? Uśmiech może być odbiciem pragnienia ponownego połączenia, odnalezienia tego, co zostało utracone, poszukiwania odpowiedzi na to, co nigdy nie zostało wypowiedziane. A co zrobić, gdy zauważamy, że ten uśmiech, który wydawał się tak prosty, tak naprawdę kryje coś głębokiego? Odpowiedź leży w umiejętności słuchania tego, co kryje się za tym uśmiechem, w zrozumieniu, co naprawdę czuje ta osoba i co ty również czujesz. Ludzkie emocje mają wielką moc, a sposób, w jaki się objawiają, często nie jest widoczny na pierwszy rzut oka. Uśmiech może być maską, ale może też być sygnałem czegoś głębszego, co wymaga zrozumienia. Gdy ktoś się uśmiecha, ale jego oczy zdradzają ukryty ból, ważne jest, by spojrzeć poza powierzchnię. Uśmiech może być próbą zaprzeczenia bólowi albo, przeciwnie, wołaniem o pomoc. W każdej sytuacji uśmiech jest odzwierciedleniem tego, co dzieje się w środku. Opowiada o tym, czego nie umiemy wypowiedzieć, o tym, co ukryte w naszym sercu. Dlatego musimy być uważni na znaki, które daje nam życie. Nie możemy po prostu patrzeć na uśmiech i wierzyć, że wszystko jest dobrze. Czasem uśmiech to ciche wołanie o zrozumienie. To prośba, byśmy zobaczyli, co kryje się za fasadą i okazali wsparcie, uwagę. Każdy z nas przechodzi przez trudne chwile i często uśmiech jest próbą poradzenia sobie z tym, czego nie potrafimy przetworzyć. Ale jednocześnie jest on oknem do tego, co jeszcze nie zostało uleczone. A prawdziwe uzdrowienie zaczyna się wtedy, gdy potrafimy spojrzeć poza uśmiech i zająć się tym, co naprawdę potrzebuje troski. Wpisz w komentarzu „Przyjmuję to przesłanie od aniołów”, aby wzmocnić energię uzdrowienia i przemiany w swoim życiu i życiu tych, którzy cię otaczają. Dzielmy się tą pozytywną, uzdrawiającą energią.
Wewnętrzna walka między próbą ruszenia do przodu a potrzebą połączenia się z tym, co zostało utracone, to uniwersalne doświadczenie. Wszyscy tego doświadczamy w pewnym momencie. Chcemy iść naprzód, chcemy zostawić przeszłość za sobą, ale coś w nas wciąż nas do niej przyciąga. I właśnie wtedy uśmiech może to odzwierciedlać, próbę skierowania się ku przyszłości, podczas gdy część nas wciąż trzyma się tego, co było. I ten wewnętrzny konflikt ma ogromną siłę. Często jest to największa walka, jaką prowadzimy, walka między tym, czego chcemy, a tym, co czujemy. Uśmiech może być próbą ukrycia tej walki, zachowania pozorów, udawania, że wszystko jest dobrze, podczas gdy tak naprawdę próbujemy pogodzić sprzeczne uczucia. Prawdziwa przemiana następuje wtedy, gdy potrafimy być szczerzy wobec siebie i wobec innych, gdy pozwalamy, by uśmiech przestał być maską, a stał się autentycznym wyrazem tego, co czujemy. A teraz wyobraź sobie, jakby to było, gdybyś mógł wreszcie spojrzeć poza uśmiech i zrozumieć, co on naprawdę oznacza. Wyobraź sobie, że możesz spojrzeć tej osobie w oczy i zobaczyć ból, tęsknotę, ale i nadzieję. To jest możliwe. Uzdrowienie zaczyna się wtedy, gdy zaczynamy rozumieć emocje ukryte za wyrazami twarzy, gdy zaczynamy dawać głos temu, co zostało w nas zamknięte. Zostaw lajka, zasubskrybuj kanał i włącz powiadomienia, abyśmy mogli dalej szerzyć światło i błogosławieństwa dla wszystkich. Pamiętaj, razem możemy przemieniać nasze życie i życie tych, którzy są wokół nas, poprzez moc zrozumienia i uzdrowienia. A teraz, na końcu tej refleksji, chcę zaprosić Cię do podróży uzdrowienia i przemiany. Obyś odnalazł pokój. Obyś potrafił spojrzeć poza uśmiechy i zrozumieć, co kryje się za każdą emocją. Pamiętaj, prawdziwe uzdrowienie zaczyna się wtedy, gdy akceptujemy własne emocje i emocje innych. Gdy potrafimy zajrzeć poza maski i pojąć prawdę kryjącą się za uśmiechem. Niech błogosławieństwo i światło towarzyszą Ci na każdym kroku Twojej drogi. Niech Twoje ścieżki prowadzą ku miłości i pokojowi. Amen.